Hejka, jestem Gosia i uczę szydełkować, a dzisiaj opowiem Ci o tym, jak zacząć swoją przygodę z szydełkowaniem. Od czego zacząć szydełkowanie, czego się trzeba uczyć, jak to wszystko w ogóle wygląda. Szydełkowanie to naprawdę prosta rzecz. Może nie wygląda, może nie wygląda jak się ogląda, jak ktoś szydełkuje, tym bardziej, ale szydełkowanie jest naprawdę bardzo proste i do wykonania większości projektów będziesz potrzebować tych samych materiałów i tych samych ściegów, o czym zaraz się przekonasz. Ale na początku, zanim rzucisz się w wir szydełkowania i wpadniesz po uszy w nowe hobby, opowiem Ci trochę o tym, od czego warto zacząć, żeby się w tym wszystkim nie zagubić. Pierwszy krok to inspiracje i cel. I może spodziewałaś się, że powiem weź szydełko w dłoń i zacznij szydełkować, ale nie. Na początek weź telefon w dłoń albo laptopa i zacznij przeglądać. Zobacz, co Ci się podoba w szydełkowaniu. Pomyśl, co takiego wymarzonego chciałabyś sobie wyszydełkować. Pomyśl o tym, co Cię urzekło, co zobaczyłaś i pomyślałaś, tak, chciałabym też coś takiego umieć zrobić. Może są to maskotki, może są to ubrania, może są to jeszcze inne rzeczy. Wyboru jest naprawdę masa i to jest coś, co może Cię przytłoczyć na początku, jeżeli byś się rzuciła w ten wir szydełkowania bez przemyślenia. I na koniec tego przeglądania inspiracji, tworzenia moodboardu, tablicy na Pinterestie, czy co tylko Ci się podoba, wyznacz sobie cel. I żeby taki cel miał sens, musi być to cel, który jest mały i osiągalny. Nie rzucaj się od razu na przykład na zrobienie sobie całej garderoby szydełkowej na zimę. Biorąc pod uwagę, że jest siódmego września, jak to nagrywam, no to zrobienie sobie garderoby szydełkowej na zimę, no mogłoby być e, <laughs> naprawdę niewykonalne, nie tylko dla początkujących, ale w sumie dla każdego. Pomyśl sobie o czymś małym. Pomyśl sobie o tym, że na zimę zrobisz sobie czapkę. Albo może breloczek do kluczy, albo może prezent dla kogoś bliskiego na święta, albo na urodziny, albo bez okazji, po prostu coś małego. I teraz, w zależności od tego, co w Twojej głowie pojawiło się myśląc o celu, o jakiejś takiej małej rzeczy, którą chcesz zrobić, powiem Ci, co będzie Ci potrzebne. To opowiadanie o potrzebnych materiałach podzielę na trzy takie najbardziej podstawowe grupy. Pierwsza to maskotki, druga to szydełkowanie na podstawie kwadratów babuni, a trzecia to po prostu szydełkowanie, czyli wszystko to, co widzisz myśląc swetry, czapki, torby, które nie są zrobione z kwadratów babuni oczywiście.
Jeżeli w Twojej głowie po przemyśleniu inspiracji pojawiła się maskotka, to witaj w klubie przede wszystkim, ponieważ maskotki to jest to, czym ja się e, głównie zajmuję, jeżeli chodzi o szydełkowanie. Jest to moja pasja. A teraz opowiem Ci o tym, czego będziesz potrzebować do nauki maskotek. Przede wszystkim, żeby zrobić maskotkę, będziesz potrzebować kilku podstawowych ściegów. Także trzeba się nauczyć łańcuszka, magicznego kółeczka, półsłupka, powiększenia i zmniejszenia. Nie są to wszystkie ściegi wykorzystywane do tworzenia maskotek, ale są to te najbardziej podstawowe, dzięki którym zrobisz większość maskotek z dostępnych na świecie wzorów. Zanim się y, tych ściegów nauczysz, no to musisz mieć na czym. No i pewnie z szydełkowaniem maskotek kojarzy Ci się taka pluszowa włóczka. Ona jest piękna i jeszcze milsza w dotyku, ale niestety nie nadaje się do nauki szydełkowania. Z tego względu, że bardzo słabo widać na niej oczka, trudno się z nią pracuje, nie można pruć, czyli nie można się pomylić, a to jest to, z czym się będziesz mierzyć na początku i w sumie przez całe życie. E, no i niestety taka włóczka też jest po prostu e, problematyczna, na przykład jeżeli chodzi o zaciskanie magicznego kółeczka. Także na początek odpuść sobie taką włóczkę i wybierz grubą włóczkę bawełnianą. Polecam grubsze włóczki, takie na szydełko w rozmiarze cztery i pół pięć. Są to na przykład Drops Paris albo Yarn Art Jeans Plus. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to do nauki najlepiej wybierać kolory takie powiedzmy średnie, nie za ciemne, nie za jasne. Zielony, różowy, pomarańczowy, tego typu będą bardzo dobre na początek. Na nich będzie widać wszystkie oczka, widać wszystkie ściegi, będziesz dokładnie widzieć, czy te wszystkie półsłupki są odpowiednio zaciśnięte, a także, no, czy wyglądają tak, jak powinny. Innymi elementami, które kojarzą Ci się z maskotkami, na pewno będą oczy i wypełnienie. Jeżeli nauczysz się podstawowych ściegów i będą wychodziły Ci już pierwsze bryły, wtedy kup sobie trochę wypełnienia. Nie kupuj go w kilogramach, pół kilo spokojnie wystarczy Ci i jeszcze Ci go naprawdę dużo zostanie. Jeżeli chodzi o oczka, na początku ja bym nie wydawała na to pieniędzy, lepiej zastąpić je po prostu czarną włóczką, którą możesz wyszyć wtedy i oczka, i buzię maskotki. A jeżeli szukasz inspiracji i wzorów na maskotki, zapraszam Cię do skorzystania z mojej darmowej bazy wzorów, która znajduje się na szydełgosia kropka p l. Tam wszystkie instrukcje podzieliłam według ich trudności, także znajdziesz coś zarówno jeżeli jesteś początkująca, średnio zaawansowana i zaawansowana.
A jeżeli po wyobrażeniu swoich inspiracji widzisz przed sobą kwadraty babuni, ta część jest dla Ciebie. Żeby zacząć szydełkowanie od kwadratów babuni, trzeba się nauczyć robić kwadraty babuni. Proste. Żeby zrobić taki podstawowy kwadracik, przyda Ci się e, taki ścieg jak łańcuszek, półsłupek oraz słupek. Te trzy pozwolą Ci stworzyć taki najbardziej podstawowy i rozpocząć swoją przygodę. Dodatkowym plusem jest to, że same w sobie kwadraty babuni nadają się na przykład jako podstawki pod kubki. Także jeżeli na pierwszy projekt nie chcesz robić czegoś dużego, tylko chcesz po prostu poćwiczyć te kwadraty, no to w takim razie masz przed sobą naprawdę fajny zestaw podstawek pod kubki. Aby nauczyć się szydełkować takie kwadraciki, będzie Ci potrzebna włóczka i szydełko. Jeżeli chodzi o włóczkę, tutaj poleciłabym włóczkę średniej grubości, taką mniej więcej na e, szydełko w rozmiarze cztery, cztery i pół, ale jeżeli lubisz bardziej precyzyjne robótki, wtedy śmiało łap za cieńszą. Oczywiście szydełko odpowiednie do włóczki, w zależności po prostu od tego, co jest napisane na jej etykiecie. Tutaj do nauki również poleciłabym włóczki bawełniane albo przynajmniej z przewagą bawełny. Wtedy te kwadraty, które powstaną, będą od razu piękne i przydatne na przykład jako podstawki, albo później będziesz mogła zrobić z nich torbę, po prostu zszywając je ze sobą. Jeżeli po przejrzeniu inspiracji do głowy przychodzi Ci po prostu szydełkowanie, czyli takie zwykłe elementy, rękawiczki, czapka, szalik, czy sweterek, czy na przykład kocyk, no to w takiej sytuacji, żeby wykonać te podstawowe robótki, wystarczy, że nauczysz się łańcuszka i słupka lub półsłupka. Później, kiedy będziesz chciała tworzyć bardziej skomplikowane robótki, poznasz różne warianty słupków i półsłupków, ale to wszystko jest oparte mniej więcej o to samo. Do nauki również przyda Ci się po prostu szydełko i włóczka i tutaj, tak samo jak w przypadku kwadratów babuni, polecałabym włóczki w średnim rozmiarze, takie mniej więcej dla szydełka cztery, cztery i pół. Ale jeżeli wolisz bardziej precyzyjne robótki, spokojnie sięgnij po cieńszą włóczkę i cieńsze szydełko, natomiast jeżeli wolisz bardziej mięsiste sploty, sięgnij po grubszą włóczkę i grubsze szydełko. Na początek bardzo fajnym projektem do wykonania będzie czapka. Jest to najprostsza rzecz, którą możesz zrobić na szydełku, a tutorial na czapkę znajdziesz w mojej bazie szydełkowej na szydelgosia kropka p l.
W tej części chciałabym omówić i podsumować temat materiałów do nauki szydełkowania. Ja wychodzę z założenia, że nie ma potrzeby obkupywania się w ogromną ilość materiałów do szydełkowania, niezależnie czy są to włóczki, czy to są szydełka, czy to są innego rodzaju przydasie. Szczególnie jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z szydełkowaniem i tak naprawdę nie wiesz koniec końców, która nisza Cię wciągnie, nie ma sensu obkupywać się w różnego rodzaju gadżety. Nie ma też sensu kupować w dużej ilości czy to szydełek, czy włóczek, ponieważ tak naprawdę na początku jeszcze nie wiesz, czego będziesz potrzebować i duża część z tych materiałów prawdopodobnie po prostu wyląduje na śmietniku albo w kącie gdzieś w szufladzie. Nie polecam kupowania jakichkolwiek zestawów. Czy to zestawów szydełek, czy to zestawów włóczek, czy to zestawów takich do stworzenia konkretnej rzeczy na szydełku. Wybór szydełek na rynku jest ogromny i nie wiesz tak naprawdę, który materiał Ci podpasuje. Lepiej sobie kupić po jednym szydełku z każdego rodzaju niż dziesięć szydełek jakiegoś typu, na przykład metalowych, no żeby się potem nie okazało, że z tych dziesięciu nie tyle nie użyjesz dwóch czy trzech, ale nie użyjesz żadnego, bo po prostu nie lubisz szydełek metalowych. Tak samo jeżeli chodzi o włóczki. Wybór materiałów, włókien i rodzajów splotów włóczek jest tak ogromny, że jeżeli na początku obkupisz się w te włóczki, to nie wiesz, czy tak naprawdę one Ci się spodobają i czy kiedykolwiek ich użyjesz. Najlepiej kupić sobie po prostu jedną na początek. I jeszcze dodatkowa kwestia, dlaczego polecam włóczki bawełniane lub z przewagą bawełny, a niekoniecznie te akrylowe? Dlatego, że włóczki bawełniane często są dużo mocniej skręcone, nie rozdwajają się, dzięki temu też będzie Ci łatwiej szydełkować, no i e, nie mają takich odstających, nieprzyjemnych farfocli, które sprawiają, że te włóczki mogą się haczyć i czasami nie chcą się spruć. Jeżeli chodzi o zestawy szydełkowe, takie do zrobienia czegoś konkretnego, no to tutaj sprawa jest trochę bardziej skomplikowana, ponieważ często e, takie zestawy są reklamowane jako zestawy do nauki szydełkowania, a one do tej nauki nie są przeznaczone. I w takim zestawie nie masz nawet instrukcji, która Ci wytłumaczy, co masz po kolei zrobić, albo masz instrukcję, w której nawet nie są objaśnione skróty. I dla kogoś, kto potrafi szydełkować, taki zestaw jest spoko, ponieważ coś tam sobie z niego po prostu zrobi konkretnego. No ale jeżeli chcesz się nauczyć, to potrzebujesz przede wszystkim tych objaśnień, których tam nie znajdziesz. Także niezależnie od tego, czy chcesz zacząć od maskotek, od kwadratów babuni, czy od najzwyklejszych robótek szydełkowych, takich jak czapka czy szalik, zacznij po prostu od zakupienia sobie jednego szydełka i jednej włóczki, które będą razem ze sobą dobrze współgrały Naucz się tych ściegów i dopiero później kontynuuj kupowanie materiałów szydełkowych, które rzeczywiście będą Ci potrzebne. Na moim kanale znajdziesz tutoriale na ściegi, znajdziesz też inne tutoriale związane z nauką szydełkowania, a już niedługo pojawi się film, w którym więcej opowiem o wyborze szydełka. Zachęcam Cię także do skorzystania z mojej darmowej bazy wiedzy szydełkowej, którą znajdziesz na szydełgosia kropka p l. Znajdziesz tam zebrane tutoriale na ściegi i te związane z nauką szydełkowania. Znajdziesz tam bazę darmowych wzorów szydełkowych, które są podzielone według stopnia ich trudności. Są tam wzory dla początkujących, średnio zaawansowanych i zaawansowanych, także każdy znajdzie coś dla siebie. Ta baza ciągle się powiększa, a dostęp do niej jest darmowy. Na koniec chciałabym Ci życzyć cierpliwości w nauce szydełkowania. Szydełkowanie naprawdę nie jest trudne, wymaga tylko trochę czasu. Jeżeli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał. A jeżeli nauka szydełkowania jest już za Tobą, koniecznie zostaw słowa wsparcia w komentarzu dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę.